Odstojniku pilchowickim, tak zwanej tamie pilchowickiej. Piękny obszar zniszczony przez polityków, polityków i brak tak naprawdę działań zmierzających do programu ochrony tego zbiornika. To jest działalność, to jest wynik działalności samorządów, samorządności Jeleniej Góry, Szkla, bo to wszystko tutaj się skumulowało. To jest wynik, proszę Państwa, tego, co robią też spółki, które za to są odpowiedzialne. Mamy do czynienia z zrzutem tutaj właśnie ścieków, to wszystko się tutaj skumulowało, nadmiar tej chemii, która jest stosowana, to jest wynik właśnie tego, co tutaj jest. Tu już nie ma życia, tu już nie ma ryby. Tak naprawdę mamy do czynienia tutaj z katastrofą e, nie ekologiczną, tylko nazywajmy to katastrofą naturalną. Tu już e, tak naprawdę nie ma życia, nie ma turystyki, nie ma niczego. E, samorządowcy tak naprawdę dobrze się bawią, trwonią ludzkie pieniądze, ale powstaje jedno z podstawowych pytań, bo politycy potrafią się oskarżać. PiS oskarża Platformę, Platforma oskarża PiS o zaniedbania, ale zajrzyjmy, proszę Państwa, ile polskie wody dostają na utrzymanie czterystu kilometrów rzek, czyli w należytym stanie technicznym. Budżet za PiSu, jak i zarówno za Donalda Tuska, to sześćset czterdzieści tysięcy złotych. sześćset czterdzieści tysięcy złotych na czterysta kilometrów rzeki, w tym pięćdziesiąt cztery kilometry rzeki, która przechodzi przez Jelenią Górę. To jest tak naprawdę fikcja. To pani e, prezes chyba spółki Wodnik więcej zarabia za rok e, niż e, rząd przeznacza pieniędzy na utrzymywanie tej e, gospodarki wodnej. Dziś powinniśmy e, poważnie porozmawiać, tylko powinniśmy mieć do tego fachowców, a nie politykierów. Spółki są poobsadzane przez politykierów albo z PiSu, albo z Platformy, a nie ludźmi wykwalifikowanymi, którzy mają pojęcie, jak w ogóle ten problem rozwiązać. Ten problem się nie rozwiąże.
No właśnie, no to, to, to jakby w tym momencie chyba najważniejsze pytanie. Czy i ewentualnie co można zrobić, żeby ten problem rozwiązać, żeby, bo to jest sytuacja, która trwa tutaj od, to nie jest pierwszy rok, tak? Trwa taka sytuacja w ubiegłym roku, trwało to dwa, trzy i pięć lat temu, aczkolwiek widać, że ten problem się z każdym rokiem pogłębia, staje się to coraz bardziej intensywne. Czy jest jakiś sposób na rozwiązanie tego, co powinniśmy tak naprawdę robić i kto powinien to robić?
Po pierwsze, tutaj jest brak działań Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. To są dziwne sytuacje, bo ja jak badałem zrzut o, tak naprawdę ścieków z wylotów z wodnika, no to tutaj mieliśmy do czynienia z katastrofalnymi wynikami.
Dosłownie parę dni później robił Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska kontrolę. No i tutaj nie ma żadnych nieprawidłowości, więc powstaje pytanie, czyje wyniki, czy moje, czy Wojewódzkiego Inspektoratu były prawdziwe i jaka jest tak naprawdę rzeczywistość tego systemu kontroli jakości. To nie tylko, tak jak ja mówię, bo od dłuższego mówię czasu o, o, o żywności, ale i o wodzie. Ja uważam, że mm, mamy do czynienia z tworzeniem fikcji i utrzymywania instytucji, które tak naprawdę nie służą ludziom.
Słuchaj, zbiornik naokoło. Jak jakby w twojej ocenie wygląda w tej chwili ta sytuacja na dole, poniżej zapory?
Poniżej zapory w mojej ocenie mamy katastrofę ekologiczną, tak w środowisku naturalnym mamy stworzenie zagrożenia bezpośredniego dla e, mieszkańców, a w szczególności dla tych, którzy e, no, korzystają ze studni własnej. E, mamy do czynienia też z sytuacją tak naprawdę stworzenia norm jakościowych, bo Sanepid kontroluje jakość wody i ta woda spełnia kryteria tych norm, które zostały stworzone, ale czy te normy tak w rzeczywistości są bezpieczne dla z punktu zdrowotnego dla człowieka? I czy wszystkie odczynniki są badane? Na pewno nie. Widzimy, że pieniądze z K P O są rozkradane, rozkradane przez działaczy Platformy Obywatelskiej i PiSu na rowerki elektryczne, rozkradane są na solaria, rozkradane są na swingers kluby, jachty i inne kwestie, a te pieniądze w rzeczywistości powinny służyć ludziom, tak? Czyli te pieniądze powinny trafić na system, budowę systemu kontroli laboratoryjnej od wody do żywności. Żyjemy w, w państwie fikcji, politruków, którzy tak naprawdę patrzą na swój interes, to są kieszonkowcy, bo to inaczej tego nie można nazywać. To, co się dzieje, to jest to forma wyciągania pieniędzy z, z kieszeni najbiedniejszych i to nie służy ani najbiedniejszym, ani tym, oni nawet samym sobie, oni, oni, oni sobie robią szkodę. Tak naprawdę ja się dziwię, burmistrzowi Wlenia, że nie podnosi rabanu, bo to, co my mamy tutaj, z czym mamy do czynienia, proszę Państwa, to jest katastrofa ekologiczna i tutaj nikt normalny nie przyjedzie turystycznie, ani łódką nie popływa, ani tutaj nie będzie wchodził do tej wody.
No właśnie, wiesz co, my to widzimy tutaj na miejscu, nie wiem, czy to widać jest w, w obiektywie, jakbyś określił, co tutaj tak naprawdę jest. Ja tu widzę jakieś kapcie, jakieś butelki, elementy drewniane, trochę plastiku przeróżnego.
Tutaj jest odstojnik, to jest, to jest efekt działalności ludzkiej, bo my jako ludzie nie zastanawiamy się z kwestią wylewania, wylewania kretów, domestosów, wyrzucania śmieci, butelek, tego wszystkiego. To wszystko tutaj się kumuluje. Tylko kto za to wszystko zapłaci? Najmłodsi, przyszłe pokolenia. Więc powinniśmy brać przykład właśnie tak, jak myślą Japończycy. Oni myślą na sto lat w przód. Oni myślą o tym, żeby to wszystko służyło w przyszłości następnych pokoleń. Nie żyją z dnia na dzień, a Polacy żyją z dnia na dzień. Porwać, wyrwać, kieszonkowcy, kłamcy i oszuści. Ja nie wierzę żadnej instytucji, ani sanepidowi, ani wojewódzkiemu inspektorowi nadzoru, nadzoru budowlanego, ani ochrony środowiska. Nikomu z nich nie wierzę. Co do jakości e, tamy, uszkodzeń tej tamy, bezpieczeństwa, zapewnień, które oni tutaj nam serwują. I co do kwestii wyników badań. Nie wierzę, dlatego że robiłem badania i na żywności, i na wodzie, i te, jak zlecę prywatne badania, a robiliśmy te badania i one były robione w, w zakładach K G H M-u. Ta woda była badana właśnie tutaj z, na wylocie z oczyszczalni miejskiej w Jeleniej Górze. No, odmienne były wyniki tego, co przedstawiał Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Pytanie jeszcze jest jedno zasadnicze. Słyszymy zapewnienia co do kwestii, woda jest ozonowana, ale ozon w połączeniu z chlorem daje brom i formaldehyd. A to są też pierwiastki szkodliwe dla zdrowia. Czy Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska bada to, co powinien badać, czy bada to, co jest wygodne dla systemu? System jest antyludzki, konsekwencje zdrowotne ponosimy i lądujemy na cmentarzach. Wiesz, to trzeba... To